Trzy odcinki dróg o łącznej długości blisko półtora kilometra zmodernizowano w ostatnim czasie na terenie gminy Szydłów z wykorzystaniem rządowego dofinansowania do tak zwanych dróg popowodziowych. Nowe trakty zmodernizowano w Korytnicy, Kotuszowie i Grabkach Dużych. Inwestycje kosztowały w sumie pięćset pięćdziesiąt cztery tysiące złotych, ale czterysta trzydzieści sześć tysięcy złotych to pieniądze otrzymane ze Świętokrzyskiego Urzędu Wojewódzkiego w Kielcach.
Dzisiaj odbieramy e, trzy odcinki dróg, e, które wykonaliśmy w ostatnim czasie. Inwestycje, które są niezwykle potrzebne, e, tak zwane powodziówki, czyli drogi, odcinki dróg zniszczone podczas nawalnych deszczy. E, Dzisiaj słoneczko świeci, więc e, piękny czas na odbiór. Firmy się wyrobiły, piękne inwestycje wykonały.
Około siedmiusetmetrowy odcinek drogi w Korytnicy, który został wyremontowany, był w bardzo opłakanym stanie. Po ulewnych deszczach często stawał się nieprzejezdny.
Tak naprawdę to jest zbudowana nowa droga. Ten odcinek drogi, który, na którym stoimy, to był praktycznie ciężko przejezdny. Ciężko przejezdny. Te deszcze swoje też zrobiły, że, że złożyliśmy wniosek, został oceniony pozytywnie i dzisiaj mamy wspaniałą inwestycję.
Z wykonania krótkiego, ale niezwykle istotnego odcinka drogi w Korytnicy nie kryje zadowolenia również sołtys i radna tej miejscowości. Jak przyznaje, to była bardzo potrzebna inwestycja.
Bardzo się cieszę z realizacji tych zadań, bo są to udogodnienia dla rolników, sadowników, a jest, mamy ich tu bardzo dużo. Na przykład droga ta kiedyś była no, nieprzejezdna, piaszczysta, odkąd tylko pamiętam. W tej chwili no, naprawdę jest, jest super.
Wykonawcą trzech ostatnich drogowych inwestycji w gminie Szydłów była firma Delmex ze Staszowa. Jak przyznał przedstawiciel wykonawcy, prace nad przebudową lub, jak w przypadku Korytnicy, budową drogi przebiegały bardzo szybko.
To są a drogi realizowane około dwa miesiące temu. Te, aktualnie znajdujemy się na, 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 na drodze około siedmiusetmetrowej, wykonana w technologii korytowania, wykonanie warstw podbudowy z kruszywa i wykonanie dwóch warstw na, na nawierzchni asfaltowych i pobocza. Także to jest, a, ta, a, a, a tak wygląda ten odcinek. Także
Ile trwały te prace?
prace trwały bardzo szybko, to są dla nas roboty ba, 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 bardzo szybkie. Zro, zro, zrobiliśmy, może, mam nadzieję, że będą wszyscy zadowoleni z tej inwestycji.
Zrealizowanym inwestycjom przyglądał się dziś również Tomasz Łosak, dyrektor Wydziału Infrastruktury i Rozwoju w Świętokrzyskim Urzędzie Wojewódzkim. Jak przyznał przed naszą kamerą, na pewno wpłynie to na bezpieczeństwo poruszających się po tych drogach.
Zostały odbudowane drogi, które uległy zniszczeniu poprzez nawalne deszcze. Wiadomo, inwestycja ta poprawi i bezpieczeństwo, i komfort mieszkańcom danego regionu.
Jak zapowiada Tomasz Łosak ze Świętokrzyskiego Urzędu Wojewódzkiego w Kielcach, Wykonane do tej pory inwestycje w ramach tak zwanych powodziówek nie są ostatnimi drogowymi inwestycjami w tym roku.
Pan wojewoda uzyskał w tym roku już ponad czterdzieści pięć milionów właśnie na likwidację szkód spowodowanych nawalnymi deszczami. W tej chwili jeszcze jest jedna lista zadań u, już u ministra finansów, która będzie na następne dziewiętnaście milionów sześćset trzydzieści cztery tysiące. Tam jest czterdzieści sześć zadań, które muszą być jeszcze wykonane w tym roku. Także czekamy, czekamy na podpis pana ministra i włodarze gmin będą mogli jeszcze w tym roku likwidować te szkody.
Jak podkreślił burmistrz Szydłowa Andrzej Tus, inwestycje drogowe są niezwykle ważne i potrzebne, a potrzeby z nimi związane nie znikają i zawsze są. W planach są remonty kolejnych dróg.
Dróg nigdy za mało. Jesteśmy, podpisaliśmy z panem wojewodą w tym tygodniu kolejne odcinki dróg będziemy wykonywać, więc dwie drogi, czekamy na jeszcze jedną, więc prawdopodobnie trzy odcinki dróg jeszcze gminnych będziemy wykonywać. Oprócz tego łącznie z powiatem jesteśmy w inwestycji drogowych, gdzie współfinansujemy i też odcinki dróg będą wykonywane. Więc jeszcze będziemy odbierać kilka inwestycji drogowych w tym roku.
Oficjalne odbiory wykonanych odcinków dróg odbyły się w piątkowe popołudnie. Udział w nich wzięli burmistrz Andrzej Tus, radni gminy, inspektor nadzoru i wykonawca inwestycji. Przebudowane i wyremontowane drogi poprawią komfort życia mieszkańców tych miejscowości, a szczególnie komunikację pomiędzy domostwami, sadami i polami uprawnymi rolników, których w gminie Szydłów nie brakuje. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.